Przystanek osobowy Zajączkowo Lubawskie w województwie warmińsko-mazurskim. Miejsce o tyle ciekawe, że mamy tu czynną linię kolejową, ale też odchodzi stąd linia nieczynna, jak również była jeszcze jedna rozebrana już linia. I te właśnie dawne linie sobie dzisiaj zwiedzimy. Zapraszam na odcinek. Zajączkowo Lubawskie, dawna stacja węzłowa. Dzisiaj to już tylko przystanek osobowy. Linia kolejowa numer 9, Warszawa-Gdańsk. I obecnie jedyna czynna linia, jaka przechodzi przez to miejsce. Wcześniej odchodziły stąd jeszcze linia numer 252 do Lubawy. Ona fizycznie istnieje, ale jest nieczynna. Oraz linia numer 260 do Nowego Miasta Lubawskiego, która została rozebrana, ale w terenie są jeszcze jej pozostałości. Miejsce to zostało zrewitalizowane w latach 2013-2014 w ramach modernizacji całej linii Warszawa-Gdańsk. Mamy tutaj dwa tory, dwa perony jednokrawędziowe. Do dyspozycji pasażerów są bardzo takie ładne, elegancko zrobione przejścia podziemne. Jest też przejście dla osób niepełnosprawnych. Mamy stojaki na rowery, mamy kosze na śmieci, jest rozkład jazdy. Można dojechać do Iławy, Działdowa. Jest informacja pasażerska. Mamy tutaj skromne, ale estetyczne wiaty, w których pasażer może się schronić przed deszczem, może usiąść. Wszystko schludnie, estetycznie, nowocześnie, ale mamy tu także stary budynek dworca, opuszczony i zapomniany. Z pewnością pierwotnie elewacja była z czerwonej cegły. Elewacja charakterystyczna dla dawnego niemieckiego budownictwa kolejowego. Budynek jednak był przebudowywany i do naszych czasów dochował się taki niezbyt ładny, typowo PRL-owski tynk. Przy budynku zlokalizowana była nastawnia. Z pewnością niezbędna w czasach, gdy spotykały się tutaj trzy linie kolejowe. Pójdźmy sobie z drugiej strony tego dworca. O ile z tamtej strony mieliśmy nastawnię, tutaj z pewnością była poczekalnia. Zresztą zajrzymy sobie może przez okno.
Obecnie smutny widok opuszczonego miejsca. Tu było główne wejście dla pasażerów. Nawet mamy tutaj jeszcze pozostałości tablicy. Zakaz palenia na terenie całej stacji, oprócz miejsca wyznaczonego. Przechodząc dalej, z pewnością były tutaj kasy, hol kasowy. Dalej sądzę, że jakieś pomieszczenie służbowe, być może tutaj pomieszczenie dyżurnego ruchu. Górna kondygnacja na takich dworcach była to kondygnacja mieszkalna. Z pewnością mógł tu mieszkać na przykład zawiadowca stacji ze swoją rodziną. Takie właśnie mieszkanie służbowe. Zapytacie, no dobrze, skoro zrewitalizowano to miejsce, to dlaczego pominięto ten budynek? Dlaczego przy okazji również tego budynku nie odnowiono? Odpowiedź jest banalna, bo nie było takiej potrzeby. Dzisiaj czasy się zmieniły. Dziś pasażer przychodzący tutaj chce po prostu przejść przejściem podziemnym, dostać się tutaj, poczekać chwilę, wsiąść do pociągu, ewentualnie z niego wysiąść i jak najszybciej opuścić to miejsce. Nie ma potrzeby spędzania tu zbyt wiele czasu, oczekiwania na jakąś przesiadkę, bo pozostałe dwie linie, które tu docierały, już nie funkcjonują. Mamy tylko tą jedną linię numer 9 Warszawa-Gdańsk. Pasażerowie bardzo często bilety mają już przy sobie, często w formie elektronicznej, więc niepotrzebna jest kasa. Nie dochodzą tu już inne czynne linie kolejowe, niepotrzebna jest nastawnia. W górnej kondygnacji dawno już nikt nie mieszka. W związku z tym budynek ten nie spełnia już swojej funkcji, nie ma potrzeby, aby funkcjonował w charakterze kolejowym, a jednocześnie brak jest jakiejkolwiek alternatywy, aby go jakoś inaczej zagospodarować. Dlatego tyle tylko, że został zabezpieczony, aby do niego nie wchodzić i go dalej nie dewastować. Od stacji odchodzi jakiś niezelektryfikowany boczny tor. Na semaforze światełko mamy czerwone. Obróćmy kamerę. Tutaj dworzec, o którym wspomnieliśmy. A dokąd idzie właśnie ten tor? Tu właśnie zaczyna się nieczynna linia numer 252 do Lubawy. A zatem pora ruszyć dalej. Wędrując tą linią widzimy, że jest ona w całkiem niezłym stanie. Jest kompletna, jest odchwaszczona, jest jak najbardziej przejezdna. Na tej linii nie spotkamy zbyt wielu efektownych obiektów inżynieryjnych. Ale do jednego takiego obiektu właśnie sobie zmierzamy. Dochodzimy sobie tutaj do małego kamiennego mostu.
który znajduje się w przewężeniu pewnego zbiornika wodnego. No właśnie, cóż to za zbiornik? Z tej perspektywy będzie go lepiej widać, ten mostek. Ta część zbiornika wodnego jest uregulowana, pełni funkcję takiego stawu rekreacyjnego przy okolicznym pałacu w miejscowości Mortęgi. Z tej zaś strony są to już tylko bagna. Akwen zupełnie dziki. Linia ta przecinała miejscowość Mortęgi i istniał tutaj przystanek osobowy Mortęgi, ale były to czasy naprawdę zamierzchłe. Lata 1906-1912. Przystanek Mortęgi znajdował się dosłownie w szczerym polu, jakieś 200 metrów od drogi na Lubawę. I kiedy teraz jestem tutaj, to widzę, że faktycznie w tym miejscu po obu stronach toru mamy wyraźne pozostałości peronów. Teren jest tutaj wyraźnie podwyższony. Zobaczcie, lepiej to będzie teraz tutaj widać. Zbliżamy się do ciekawego i ważnego miejsca. Mamy tu bowiem rozjazd. Zwrotnica wydaje się być w dobrym stanie. Oczywiście nie będziemy tutaj przy niej nic majstrować. Tu mamy blokadę. Blokada ta sprawia, że pociąg nie mógłby pojechać prosto. Prosto tor wiedzie do Lubawy. A tutaj w lewo to bocznica do zakładów IKEA. Oto mapa z 1913 roku. Zaznaczmy sobie Zajączkowo Lubawskie. W 1877 roku dotarła tutaj kolej. Była to tak zwana kolej malborsko-mławska. Prywatna linia powstała z inicjatywy gdańskich elit kupieckich. Była ona styczna z carską, szerokotorową koleją nadwiślańską. Różnica w rozstawach szyn na tych liniach powodowała uciążliwą konieczność przeładunku towarów na stacjach w Mławie i w Iłowie lub zmiany zestawów kołowych w wagonach towarowych. Kolej malborsko-mławska została znacjonalizowana w 1903 roku, kiedy to przeszła pod zarząd kolei pruskich. W roku 1884 oddano do użytku odgałęzienie do Lubawy. W ciągu tej linii przez zaledwie 6 lat funkcjonował przystanek Mortęgi. W roku 1902 zaczęła funkcjonować linia kolejowa z Tamy Brodzkiej do Iławy.
Późniejsza linia 251, przechodząca przez stację Nowe Miasto Lubawskie. Szybko pojawiła się koncepcja, aby połączyć linią kolejową Nowe Miasto Lubawskie i Zajączkowo Lubawskie. Początkowo miała to być kolej wąskotorowa, jednak tej koncepcji zaniechano. W roku 1910 uruchomiono między tymi miejscowościami połączenie koleją normalnotorową, z tym, że kolej nie dochodziła do stacji Nowe Miasto Lubawskie, lecz do zlokalizowanej na południu tego miasta stacji Nowe Miasto Lubawskie Południe. Na trasie tej linii zlokalizowano następujące przystanki osobowe: Kuligi, Tyliczki, Tylice Gwiździny i Pacołtowo. Dopiero po odzyskaniu przez Polskę niepodległości dobudowano brakujący niespełna dwukilometrowy odcinek do stacji Nowe Miasto Lubawskie. Dotarliśmy do końca linii numer 252. Oto stacja Lubawa. Mamy tutaj dwa zasadnicze tory stacyjne. Mamy też tor boczny, który obsługiwał plac załadunkowy, dawną rampę przeładunkową i dochodził do budynku magazynowego. Imponująco prezentuje się dawny budynek dworca. Ma on dwa piętra, które z pewnością służyły jako mieszkania pracowników kolei. Obecnie budynek również spełnia funkcje mieszkalne. A jeżeli się dobrze przyjrzymy, zobaczymy jeszcze zatarty napis z nazwą stacji. Zobaczcie, Lubawa. Pomiędzy zasadniczym budynkiem dworca a magazynem znajdowały się kasy biletowe. A tutaj najprawdopodobniej znajdowała się dworcowa ubikacja. Ten budynek to był też dawny dom pracowników kolei. Też obecnie jest zamieszkany. Tory stacyjne już nam się tutaj powoli łączą w jeden, a te zarośla skrywają kozioł oporowy. Oto kres linii kolejowej numer 252. A teraz przejdźmy się bocznicą należącą do zakładów IKEA. W roku 1987 nad linią kolejową numer 252 zaczęły gromadzić się czarne chmury. PKP podjęło decyzję o likwidacji tej linii. 2 lata później zawieszono tutaj ruch osobowy. Jednakże w roku 1993 decyzją ministerialną ta linia kolejowa została wyłączona spod jurysdykcji PKP i stała się koleją samorządową, przez co w roku 1998 linię przejęło miasto Lubawa.
Bocznica do zakładów IKEA, którą sobie teraz podążamy, przedłużyła życie tej linii kolejowej, bo dzięki niej ruch towarowy istniał tutaj do roku 2018. Między innymi dlatego też ta linia i bocznica są w tak dobrym stanie. Później jedynie okazjonalnie zdarzało się, że jeździły tędy pociągi turystyczne. Tu mamy przejazd umożliwiający przedostanie się z jednego pola na drugie, nawet prowizoryczne szlabany są. Na końcowym odcinku tej bocznicy tory pokonują rzeczkę Sandele i tu właśnie mamy przepust wodny na tej rzeczce. Tutaj rzeczkę widać. Po chwili mamy jeszcze przepust na jeszcze mniejszej rzeczce o nazwie Elszka i po chwili tory już wchodzą nam na zakład IKEA. Niewątpliwie przejęcie przez miasto Lubawa linii kolejowej numer 252 uchroniło linię przed likwidacją. Jednak samorząd tutejszy nie planuje póki co przywracania tutaj regularnego ruchu na tej linii z uwagi na rozwinięty transport samochodowy. Kto wie, może jeszcze doczekamy się tutaj jakichś pociągów turystycznych, a tymczasem przenieśmy się w inne miejsce. Z Zajączkowa Lubawskiego do Nowego Miasta Lubawskiego podążała linia kolejowa numer 260, zbudowana w roku 1910, a ruch na niej ustał w roku 1988. Wkrótce potem została rozebrana. Poszukajmy sobie jakichś terenowych pozostałości po tej linii. Po drugiej stronie drogi widzimy jeszcze nasyp po linii kolejowej numer 260. A jeżeli przejdziemy sobie tutaj, właśnie w tym miejscu znajdował się dawny przystanek osobowy Kuligi. Nie ma po nim śladu. A tor wiódł tędy. Bardziej konkretną pozostałością po tej linii jest ten dawny most na rzece Wel. Widok z drugiej strony. A tak ten mostek prezentuje się z dołu. To może jeszcze z takiej perspektywy uda mi się go wam pokazać. Jeżeli będziecie mieli wysoką motywację do działania, to możecie pobawić się w poszukanie pozostałości mostu na rzece Wólce. Oto właśnie pozostałości tego mostu. Proszę bardzo.
Okazuje się, że na znacznej długości starotorza tej linii znajduje się dzisiaj ścieżka rowerowa, która omija miejsce po kolejnym przystanku osobowym, przystanku Tyliczki, który znajdował się tutaj. W miejscu dawnego przystanku Tyliczki Gwiździny znajduje się obecnie parking turystyczny przy ścieżce rowerowej. Mniej więcej tutaj zlokalizowany był dawny przystanek Pacołtowo. Kompletnie nie ma po nim śladu. W Nowym Mieście Lubawskim, przy obecnej ulicy Jagiellońskiej, znajdowała się stacja Nowe Miasto Lubawskie Południe, albo też Południowe. Była to pierwotnie stacja końcowa tej linii kolejowej. Dopiero po odzyskaniu niepodległości pociągnięto jeszcze te niecałe 2 kilometry do głównej stacji Nowe Miasto Lubawskie. Oto dawny budynek dworca. Dworca Nowe Miasto Lubawskie Południe. Widać jeszcze pozostałości napisów z nazwą stacji. Elewacja jest mocno nadgryziona zębem czasu. Tu jeszcze zobaczcie dawny napis. Palenie wzbronione. Jeszcze z tej perspektywy możemy go zobaczyć. Droga przy miejscowym stadionie to starotorze naszej linii. Wędrujemy dawnym nasypem naszej linii. Mijamy dawne podkłady kolejowe, ale to nic. Istotne jest to, co przed nami. Dawny most kolejowy na Wkrze. Największy obiekt inżynieryjny na tym dawnym kolejowym szlaku. Słońce dość niekorzystnie pada, dlatego łatwiej mi będzie pokazać Wam ten most z drugiej strony. Na moście widać jeszcze dawne podkłady drewniane, a tak z mostu prezentuje się rzeka Wkra. Zobaczcie. I jeszcze z takiej perspektywy możemy zobaczyć ten most. Przy ulicy Kopernika zachował się jeszcze dawny wiadukt kolejowy. Jeszcze widok z drugiej strony. Jesteśmy na terenie dawnej stacji Nowe Miasto Lubawskie. Tu dochodziła nie tylko linia numer 260, ale też linia numer 251, Tama Brodzka i Ława. Ostatni pociąg wjechał tutaj w roku 2000, a w roku 2010 linia 251 została rozebrana, ale to już jest temat na zupełnie inną opowieść. Nasza wędrówka dobiega końca. Dziękuję za oglądanie, za poświęcony czas i do następnego. Cześć!